No i takie oto dwa wielkie pudła mamy tutaj od firmy iCorner, która jest częścią, jak tutaj widzicie na pudełkach, firmy Alstor, bezpośredniego dystrybutora takich rzeczy jak Paperlike na przykład. Tu jest chyba jakiś list do mnie. Dzisiaj pozaglądamy do tych pudełek, ponieważ tak, to jest do mnie list. Ponieważ już obiecywałem na Instagramie jakiś czas temu, dawno te paczki do mnie przyszły, ale nie było jeszcze czasu zajrzeć, a szkoda, że nie było czasu zajrzeć. Zobaczcie, mamy tutaj obudowy do iPada trzynaście, czyli takiego, którego ja akurat mam tam, widzicie po lewej. Mój iPadzik Pro leży, właśnie ten. iCorner takie pudło do nas przysłała z różnymi rzeczami. Obiecywałem na Instagramie wam pokazać, co tu jest, ale nie zrobiłem tego w storiesach na Instagramie. Pomyślałem, że nakręcimy unboxing na YouTubie, żeby dokładnie tu obejrzeć, bo jest tych rzeczy mnóstwo. I na pierwszy rzut oka, jak widzicie, tutaj obudowa do iPada, takie etui, bardzo solidne z tego co widzę, strasznie gruby silikon, taki, który zabezpiecza iPada przed wszelkimi upadkami, zniszczeniami. Fajne, że to jest silikon, właśnie, że to jest bardzo gruby silikon, a nie plastik, ponieważ te plastiki ja mam, miałem na iPadzie plastikową, taką, takie etui plastikowe i no niestety potrafią one niszczyć podczas zakładania brzegi iPada. Tutaj też drugi, drugi model, trochę inny, też bardzo solidny, bardzo gruby silikon. Myślę, że zostawimy to sobie na koniec. Też iPad trzynaście. O, wszystkie są do mojego. <laughs> Haha, proszę bardzo. Nie, widzę, że tutaj dwa takie same są, tak? Chyba po prostu włożone drugą stroną, ale to są, zdaje się, dwa takie same modele i trzeci trochę inny. Więc, kochani moi, obserwujcie dobrze, uważnie, ponieważ jedno z tych etui komuś damy. O, wyjęło się samo, więc od razu może rzucimy okiem.
Bardzo solidne, bardzo ciężkie. Dobra, za chwilkę. Za chwilkę wrócimy do tego, zajrzymy, co jest dalej, bo dalej jest Paperlike. Zestawy Paperlike, w każdym dwie sztuki. I zobaczcie, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, ciężko się robi, dziewięć, muszę odłożyć, dziesięć, jedenaście, no dobra, mniejsza z tym, <laughs> jest tego sporo w tym pudle. Wszystko to zestawy Paperlike, zobaczcie, ile tutaj tego jest w życiu tego. Choć przez całą moją karierę podejrzewam digitalowca, twórcy cyfrowego na iPadzie pewnie bym nie zużył, bo widzicie, ich tutaj jest, no myślę, że około dwudziestu na pewno, po dwie sztuki w każdym, czterdzieści, no jakby nie patrzeć. Więc, no cóż, oglądajcie dalej, bo, bo, bo będzie niespodzianka. E, tu mamy coś jeszcze, ProStylus. E, ProStylus, e, z tego co wiem, jest to pewien taki odpowiednik Apple Pencila, czyli tego oryginalnego pióra do iPada, które jak wiecie jest dosyć drogie, potrafi kosztować no dobre pieniądze, sześćset osiemset złotych. Natomiast tutaj mamy taki odpowiednik, dużo tańszy, bo już sprawdzałem cenę i jest naprawdę ciekaw. Zobaczcie, ile tego jest. Zobaczcie, ile tego jest. sześć sztuk, dobrze liczę? sześć sztuk ProStylusów, więc nawet jeżeli jeden wezmę dla siebie, to, <laughs> to zupełnie mi wystarczy. Więc no cóż, coś z tymi, z tymi pięcioma zresztą trzeba będzie zrobić. Pewnie wiecie co. Oglądajcie do końca, może coś wymyślimy w trakcie. Dobra, to jest jedno pudełko. Tutaj jeszcze te etujki, ale to może sobie obejrzymy za chwilę. Zajrzymy jeszcze do drugiego pudełka, co tam jest, bo mamy drugie takie same, tak samo ciężkie pudło. Nie zaglądałem jeszcze do niego. Przyznam szczerze, zajrzałem tylko wcześniej do pierwszego i tu mamy, zobaczcie, <laughs> znowu Paperlike'i. Coś niesamowitego. Słuchajcie, ja kiedy rozmawiałem z przedstawicielką iCorner, która ze mną się kontaktowała i mówiła, że wysyła tą paczkę, to byłem przekonany, że po prostu dostanę kopertę z dwoma czy trzema, góra, może czterema takimi paperlike'ami, bo na to się umawialiśmy. No na pewno się nie spodziewałem takiej ilości dwóch ogromnych pudeł i kilkudziesięciu, nie wiem, tutaj czterdzieści lub pięćdziesiąt zestawów paperlike'ów. <laughs> Zobaczcie, zobaczcie, więc kochani moi, no na pewno część z nich, większość z nich trafi w wasze ręce, trafi w ręce e, moich kursantów digital paintingu, bo nie wiem, czy wam wiadomo, Prowadzę kurs Digital Paintingu i mamy ambicje zrobić największy w Polsce kurs Digital Paintingu, najdokładniejszy, na stronie rysuj z chrisem kropka p l. Tutaj mamy jeszcze, o, widzicie na spodzie torby Alstor, stawiamy na jakość produktów. Zobaczymy, zobaczymy, kochani, te obudowy, zobaczymy tą jakość produktu, zobaczymy obudowę, zobaczymy ProStylusa, aczkolwiek nie dzisiaj. Myślę, że ProStylusa zrobimy sobie osobny film, zrobimy recenzję, zrobimy test, zobaczymy, jak nim się pracuje, porównamy do e, oryginałów. E, Póki co na pewno coś będę musiał wymyśleć, żeby oddać Wam trochę tych paperlike'ów, bo jest ich naprawdę zatrzęsienie tutaj. Torby pewnie też polecą w Wasze ręce. Mamy tylko trzy, więc no, no, ale na pewno do Was pójdą. Moi drodzy, jeszcze raz od firmy iCorner to wszystko przyjechało, więc im zawdzięczacie, jeżeli dostaniecie ode mnie takie rzeczy. Folię Paperlike przede wszystkim, ale i właśnie ProStylusa. Odpakujemy go sobie w zupełnie osobnym filmie, zrobimy test, coś namalujemy, namalujemy nim. O, to jest mój iPad, właśnie założona, witam, <laughs> założona folia Paperlike, już troszkę zużyta, już trochę na niej popracowałem. Cóż mogę powiedzieć, jeśli chodzi o folię Paperlike? Słuchajcie, zrobimy sobie też może osobny film na temat folii Paperlike. Założymy sobie ją na mojego iPada, może jakąś nową, bo ta już porysowana. Więc odpakujemy sobie jeden taki zestawik, założymy sobie folię, zobaczymy, jak się tym pracuje. Osobno zrobimy sobie film na temat ProStylusa. Ha, żebyśmy wiedzieli, czy, czy, czy warto takie rzeczy kupować. O folii Paperlike na pewno słyszeliście, jeśli się zajmujecie, interesujecie digitalem, ProStylus. Ja osobiście pierwszy raz o tym słyszę, więc strasznie mnie ciekawi jego jakość i tego, czy faktycznie będzie on godnym odpowiednikiem Apple Pencila. Mam tutaj dwa, mam jedynkę i dwójkę Apple Pencila, więc oba dostępne na rynku. I porównamy sobie, zrobimy sobie filmik, test, recenzję tego ProStylusa i porównamy do obu z nich. Zobaczymy, jak to się będzie sprawować, jak się nim będzie pracować. Zrobimy sobie takie porównanko, także obserwujcie uważnie, bądźcie czujni, bo pewnie i wówczas będzie jakieś rozdanie, jeśli chodzi o ProStylusa. Dzisiaj chciałem tylko zrobić taki szybciutki, chociaż jak mnie znacie, to wiecie, że wcale nie szybciutki, ale unboxing tylko i wyłącznie chciałem Wam pokazać, co w tych pudłach jest. Natomiast w następnych filmikach zapraszam już Was na nie, zajmiemy się dokładniej tymi rzeczami. Natomiast tu jeszcze Wam obiecałem na koniec pokazać właśnie te etujki, bo już osobnego filmu na temat tych etujków nie będziemy robić. Magn- otwórz. Magnetyczne pudełeczko, zobaczcie. Hmm, fajnie się otwiera, nie? Nie, nie trzeba rozwalać całego pudła. Można mieć, jak ktoś lubi zachowywać sobie pudełka, żeby otworzyć, wyjąć. Wystarczy ten magnesowy brzeg sobie otworzyć. No i zobaczmy. Zobaczmy, pięknie się prezentuje. Powiem Wam, że jest ciężki, więc jest na pewno bardzo solidny. Ma tutaj jakiś klips, ale jak... A, no, też na magnesiki, zobaczcie. Też jest... A, trzeba zsunąć. Dobra. Skubanie nie działa, ale zsuwanie działa. Bardzo dobrze. Witam jeszcze raz. Bardzo solidny. Ten silikon, mówiłem Wam, pokazywałem już, bardzo gruby. Te kanty są strasznie grube. Ciekawe, jak on będzie wchodził w ogóle, jak będzie iPad tutaj wchodził, bo silikon jest dosyć sztywny, ale mięciutki. I to mi się podoba, tak jak Wam mówiłem, dobrze, że nie plastik. Materiał z brzegu na wierzchu, no świetny, taki skóropodobny, w środku mięciutki. No, powiem Wam rewelacja, zobaczcie, ja tutaj mam oryginalne etui od Apple'a. To jest oryginał, kochani moi, z którego, powiem szczerze, byłem trochę niezadowolony, bo on mi się bardzo szybko zaczął rysować, niszczyć, brudzić. Zobaczcie, w środku mi spękał. To etui ma około roku. I to nie, nie powiem, żeby jakoś bardzo intensywnie było użytkowane, tu już dziury się robią. Także przyznaję szczerze, że nie do końca byłem zadowolony. Więc no takie wszystkie inne odpowiedniki na, i te tańsze szczególnie, bo, bo trzeba powiedzieć, że te etuje od iCorner, od Alstora są, są, są tańsze. Dobra, wciśnijmy sobie mojego iPada i zobaczymy, jak on się tutaj będzie prezentował. Trochę trzeba siłę użyć i, i sprytu, żeby to powciskać dobrze i żeby wszędzie pięknie ponachodziło. Ale to, że trzeba siły użyć, to, to dobrze świadczy, bo znaczy, że on nie będzie w środku latał, że będzie naprawdę bardzo dobrze dopasowany i jest. I jest. Fajnie się o to zsuwa, właśnie, nie skubie się, nie otwiera, tylko się zsuwa. Tak fajnie, przyjemnie, szybko. O, właśnie palcem trudno wyskubać to otworzyć, ale o, zsuwamy z tych magnesików. No, ciekawy patent, fajny, bo można jedną ręką szybciutko sobie zsunąć. Pięknie zabezpieczone rogi, bardzo, bardzo grube, także tutaj żaden upadek, podejrzewam, już no nic mu nie zrobi.
Tylko że jest ciężko, <laughs> powiem Wam, że jest ciężko. Sam iPad trzynastocalowy waży swoje, on jest bardzo ciężki, mnie od używania często ręka boli. Z tym etuikiem, z tym ochronnym, uciekło mi słowo, opakowaniem, zabezpieczeniem, case'em, o, etuikiem, etuikiem, case'kiem, case'kiem, tak, etui. Etui ochronne, bardzo solidne, bardzo gumowe, ale właśnie swoje waży, dodatkowo swoje waży razem z tym iPadem. Wygina się, więc podejrzewam, a tutaj tak, mamy na rysunku, w jaki sposób należy to ustawić, żeby móc na przykład filmy oglądać, postawić sobie na biurko i nie musieć go trzymać, bo tak mówiłem, sam iPad, on używany, trzymany w rękach, powoduje czasem ból łokcia, także im częściej możemy go... O, coś tu mi się składa. Ma takie wyżłobienia, dołki, żeby postawić, ale powiem szczerze, tak no dosyć lekko się trzyma, także trzeba ostrożnie bardzo nim nie telepać, ale postoi, jakby do oglądania filmów myślę spokojnie wystarczy. Pod różnymi kątami można ustawić, aczkolwiek gibać to bym nie gibał, malować na nim też bym nie malował. Zobaczmy z brzegu, może będziecie lepiej widzieć, jak to wygląda. Ma kilka ustawień, takie wyżłobione, wyżłobione dołki. Pod tymi kątami możemy ustawić, ale zobaczcie, można również to złożyć w taki trójkąt i wówczas jest bardzo stabilne, już wtedy się nie złoży, nie odleci nam i myślę, że spokojnie można już nawet na nim malować w ten sposób. Ten mój oryginalny, on się też składał w taki trójkącik, ale ten trójkącik jest bardzo mały i w momencie, kiedy on stoi pod takim bardziej pionowym kątem, no to malowanie na nim jest strasznie niestabilne. No to jest kolejny minus tego oryginalnego etui na iPada. No tu jest trochę lepiej, jest dużo lepiej, bo jest bardziej stabilny. Ten trójkąt jest dużo szerszy, no ze stabilnością w ten sposób e, trochę mniej, ale myślę, że ta forma takiego ustawienia, podejrzewam, stosowałbym tylko do oglądania filmów, takiego, w którym nie, nie ruszałbym tego tabletu, on by sobie stał i tyle, natomiast tak złożony do tyłu w trójkąt już jest całkiem stabilnie. Można go pchać, można go gibać, można na nim malować, można w niego stukać i, i to się nie przewróci. Zresztą zobaczmy, widzicie, można spokojnie malować w ten sposób. Także okej, także fajny. No i tu jeszcze zapakujmy go może w ten drugi model. Tu mamy taki sam, też z takim przezroczysty, z przezroczystymi pleckami, natomiast tu jest taki jakiś bardziej pełny i wygląda na taki marinesowy, taki bardzo, bardzo nowoczesny, wręcz taki Futurystyczny. Zobaczcie na takie kształty. I też bardzo masywne. Mam wrażenie, że nawet chyba to etui jest bardziej masywne od poprzedniego, chociaż tam były takie, chociaż nie wiem, to nie było plastików, tam też był taki twardy silikon. I tu mamy twardy silikon i mięciutki środeczek i skóropodobny wierzch. Tylko że cały czarny, już nieprzezroczysty. Myślę, że tak do mnie chyba bardziej pasuje taki cały czarny. Dobra, spróbujmy go tutaj sobie wcisnąć i za chwilę zobaczymy, jak on wygląda. No i muszę Wam powiedzieć, że to jest to, co Kriss lubi najbardziej. Piękny, masywny, nowoczesny wygląd. I tu mamy miejsce, zobaczcie, nawet na Apple Pencila. Można go sobie założyć, on się będzie ładował w trakcie, możemy zamknąć i razem z Apple Pencilem łazić wszędzie, go nie zgubimy, o co się zawsze bałem. Świetny, świetny pomysł, naprawdę podoba mi się niesamowicie. Tutaj w tym nie zauważyłem, zobaczcie, też była ta tacka na, na przyczepienie Apple Pencila. Nie zwróciłem na to łajza uwagi. Jestem, no, no, zafascynowany jestem tym produktem, bo wygląda genialnie i nie zauważyłem poprzednio tego. No sami przyznajcie, że to jest po prostu świetna rzecz. Świetnie to wygląda. Dobra, nie to, że chwalę, nie to, że reklamuję, bo dostałem i muszę, wiecie, tylko że po prostu no naprawdę jest to coś, co przypadło akurat mi osobiście do gustu i ten etujek, ten case już ze mną zostanie. Tamte dwa, które mi zostały, te przezroczyste, powędrują do Was, moi kochani. Jeszcze nie wiem, czy zrobimy rozdanie tutaj na YouTubie, czy zrobimy na Instagramie. Może jedno zrobimy gdzieś na Instagramie. Zapraszam Was na mój Instagram, koniecznie wpadajcie, zaglądajcie, bądźcie na bieżąco. A jeden może oddamy komuś z naszych kursantów bezpośrednio na rysuj z Chrisem kropka p l, czyli z kursantów digital, digital Paintingu. A co? Niech mają. Jeszcze tylko szybki test, jak on będzie się utrzymywał w pionie, więc pokażę Wam to z boku, żeby dobrze było widać. Ok, i zobaczcie, ten, ten model jest moim zdaniem chyba troszeczkę bardziej stabilny, on się mniej rusza na biurku i ustawiony tablet już, zobaczcie, on nam nie zjeżdża, nie ucieka, można już nawet, podejrzewam, na nim malować. Ten poprzedni, przezroczysty, on jest troszeczkę taki delikatniejszy, mam wrażenie. Świetnie będzie się nadawał do oglądania filmów, do malowania. Myślę, no trzeba go złożyć w trójkąt, tak jak wam wtedy pokazywałem, ale on jest bardziej śliski i, no, i to trzymanie nie jest takie pewne jak w tym drugim modelu. Ten drugi, nie, on ze mną zostanie. Nie ma nawet mowy, żeby mogło być inaczej, aczkolwiek zostawiłbym sobie wszystkie, tylko co ja z nimi będę robił? Nie, jeden mi wystarczy, dwa powędrują do Was. Zatem obserwujcie uważnie YouTube'a mojego, Instagrama, Facebooka, macie linki w opisie filmu pod spodem, bo nie znacie dnia, ani godziny, ani miejsca, w którym zorganizujemy jakieś rozdanie, a rozdawać będziemy na pewno i paperlike'i, i prostylusy, No i te dwa etuijki, te dwa case'y, które tutaj mam. Mówiłem, tak, będą osobne filmy jeszcze na temat Paperlike. Pokażemy sobie, jak go założyć, opowiemy sobie o różnicy, jak wygląda malowanie z Paperlike'iem i bez Paperlike'a. Zrobimy sobie osobny film o ProStylusie, zrobimy test, recenzję i wówczas będziemy coś oddawać w wasze ręce. A jeśli ktoś nie chce czekać na rozdania lub, no nie wiem, uważa, że nie ma szczęścia w rozdaniach, w konkursach, to kochani moi, gdybyście chcieli zakupić Paperlike lub ProStylusa, wstrzymajcie się do pierwszego września. pierwszego września będę miał dla Was kody rabatowe do iSpotu i to nie jakieś tam dwa, trzy, pięć procent. Będzie solidny kod rabatowy.